Tak się składa, że Michał wyjechał wczoraj na trzydniowy kawalerski. No więc wczorajszy wieczór spędziłyśmy z owocami w przepięknej, spokojnej atmosferze, oglądając szczytowe seriale na Netflixie. Dzisiaj udało mi się mm, właśnie posprzątać chatę, wzięłam już laseczki na spacer, no i wieczorem wpada do mnie moja siostra, która zostanie na noc. No i spędzimy z Esti resztę weekendu razem. Wow, can't wait! Strasznie dawno nie miałyśmy takiego naszego dłuższego randeczkowego czasu. Wzięłam dziewczyny na spacer na naszą działkę. Ogólnie jest opcja, że już w lipcu tutaj zaczniemy stawiać nasz dom. Przyjeżdżanie tutaj mnie mega relaksuje, więc staram się tutaj być jak najczęściej. Zwłaszcza, że no, zostały nam jeszcze może jakieś dwa, trzy ostatnie spokojne miesiące, a potem to już wiecie, będzie ciągle budowa. No więc korzystam, póki jeszcze jest tak ładnie, póki jeszcze nie jest to wszystko zaorane. Come here. Asia. Oż ty, mądra dziewczyno, proszę, brawo mysza. Para, pa, pa. Po spacerze od razu daję moim dziewczynom obiad, jak zwykle jest to wołowina z psiego bufetu, ale dzisiaj dam im obiad w trochę innej formie, ponieważ połowę obiadu włożę im do takiego konga. Każda z nich dostanie swoją, swoją zabawkę. Kong to jest taka zabawka, która pomaga karmić psa w ciekawszy sposób. No i dzięki temu pies zaspokaja swoje potrzeby wylizywania i zdobywania jedzenia, a jednocześnie jest ona na tyle prosta, że nie jest dla psa frustrująca. Magosku? Magosku? Chodź tutaj. Proszę bardzo.
Nasze dziewczyny po raz kolejny mają współpracę z Psim Bufetem, z czego się bardzo cieszę, ponieważ wchodzi im to jak złoto. Psi Bufet to takie świeże jedzenie dla psów, które w pięćdziesięciu pięciu procentach składa się z mięsa, a w czterdziestu pięciu procentach z warzyw i owoców. No i działa na zasadzie subskrypcji. Zapisujecie swojego psiaka w systemie i po paru dniach dostajecie dostawę świeżego jedzenia na dwa tygodnie i potem co dwa tygodnie to jedzenie będzie dalej przychodziło, a jeżeli Wam się to nie sprawdzi, macie ochotę zrezygnować, to po prostu rezygnujecie jednym klikiem i zrobione. No i my mamy do tej współpracy kod zniżkowy na minus trzydzieści pięć procent. Tutaj Wam go rozpiszę. On działa na dwa pierwsze zamówienia, czyli na miesiąc jedzenia. Warto też dodać, że psi bufet to jedzenie typu human grade, czyli człowiek też mógłby to zjeść. No jest to jedzenie gotowane na parze. Dla nas przejście z suchych chrupków na mokre jedzenie miało dwa takie główne, duże plusy. Po pierwsze to, że sucha karma, chrupki to jest najwyżej przetworzona forma odżywiania psa, dlatego jest też najmniej dla psów odżywcza. Natomiast mokre jedzenie jest dużo mniej przetworzone, a przez to dużo bardziej odżywcze. A drugi plus to objętość tego jedzenia, ponieważ w suchej karmie Mango dostawała dziennie trzysta trzydzieści gramów chrupków, czyli tak wiecie, mniej więcej tyle, natomiast obecnie dostaje kilogram karmy. Więc jeżeli chodzi o takie poczucie nasycenia, to też jest ogromna różnica. Tak więc jeżeli macie ochotę przetestować, to na dole podrzucam Wam kod, no i zapraszam do obczajania. Cześć!
Hello.
Nawet posprzątałam, żeby się mogły rozrabiać na ciasto.
Żabka ma limitowaną wersję chipsów.
Okej.
Lay'sy Oven Bake, kojarzysz?
Tak.
I byłam w czterech żabkach i Biedronkę, bo myślałam, że może będą mieli, a nie mają w ogóle w Biedronkach.
Uch.
I w e, dwóch żabkach znalazłam ostatnie paczki i jeden gościu mi je przyniósł z zaplecza ostatnią paczkę, nie?
What? What?
I mam dla ciebie jedną paczkę i dla mnie jedną paczkę cheddarowych Oven Bake.
Pokaż się. Wiecie, co mi ostatnio powiedziała?
Nie!
<laughs> Że nakłada ten kwas, co jej dałam, tak jak, <laughs> tak jak jej kazałam, ale ma potem taką strasznie suchą buzię.
Nie!
I się okazało, że nakłada kwasy złuszczające jako jedyny element pielęgnacji i nie nakłada na to kremu nawilżającego. I całą noc śpi w samym kwasie.
No tak powiedziałaś. Powiedziałaś, nałóż kwas na oczyszczoną skórę. Więc ja zrozumiałam, że nic więcej nie ma być na tej twarzy. Nałożyłam ten kwas i tak mi ściągało mordę, ale kurde, wytrwale parę tygodni to robiłam, nie? Teraz jak się dowiedziałam, że można położyć krem, to w ogóle sztos.
Nagle to ma sens, nie?
No.
Produkt?
I nazywa się Destruktor. <laughs> Więc ogólnie zaczęło mnie to zastanawiać, nie?
To ci wiele. No ale wiesz, jak jest tam właścicielem, więc
Jakąś aktualizację tutaj wrzuci, bo... Znaczy no, nie, nie wrzucę go ogólnie, ale...
Czy właśnie zmienił zdanie i jednak nie robi tej akcji?
Nie no, chcę to zrobić.
Hmm. Które myślisz?
Our challengers have locked in what they
No, ale...
I work in communications. I run my own firm, actually. Um,
Żadnych pół herbaty z takim koniakiem, więc tak budujesz bez.
Zbieram się na trening i tutaj przychodzę do Was z fajną polecajką Rossmannową, ponieważ do Polski niedawno wszedł taki S P F z Garniera, który dotychczas kupowałam ze, z Niemiec albo z U K. Jest to świetny, jak widzicie, bardzo lekki, wręcz wodnisty S P F, idealny dla cery mieszanej tłustej. I opakowanie w Rossmannie wygląda tak. Zwracajcie uwagę na to, żeby miało właśnie ten niebieski pasek, bo jest jeszcze taka druga wersja. Zresztą bardzo fajna, tylko że tłusta, taka wiecie, do cery właśnie suchej. Więc ta druga wersja ma różowy pasek.
Daj od razu do psa, do W G S-a, do rotacji. I wraca. No.
Malina znalazła tę miejscówkę na fotki. <laughs> Trochę jest stara.
Hello.
Tata, jaki zakup robiłaś? Idziemy do kina, do Downton Abbey. Jaki to był dobry film! Ja pierdolę, jak ja się śmiałam! Oh my god! Uwielbiam ten serial. Obejrzałam go już trzy razy. Ale ten film! Ja pierdolę, nie myślałam, że jeszcze mogę mi czymś zaskoczyć. A było tak zarąbiście.
Ej, patrzcie na to. Jest szósta rano, a ja jestem nawet bez kamizelki. Tak po prostu sobie wzięłam i wyszłam. Ciągle jeszcze tak się rozglądam, że może gdzieś zza rogu zaraz zacznie mi tu śniegiem walić, ale już trzydzieści minut spaceru i nic. I ostatnio zaczęłam trochę właśnie, może wcześniej wychodzić na te spacery z dziewczynami, bo Koko ma cieczkę i to taką kurczę mocną, więc wiecie, chcę ominąć ten taki główny czas spacerowy, żeby nie stresować jakichś chłopaczków pieskowych jej zapachami i żeby jej nie stresować właśnie, wiecie, tymi napalonymi typami. Sama byłam kilka razy w klubie w takiej sytuacji, że było kilka kawalerskich albo po prostu mnóstwo jakichś takich samotnych, napalonych białych koszul. No i do teraz jest to dla mnie pewna trauma, dlatego chcę to tego przynajmniej młodej oszczędzić. Uważam, że nie każda dziewczyna musi coś takiego przeżyć, aby wejść w dorosłość. Ostatnio do naszego jadłospisu wszedł nowy przepis na zupę, ponieważ mama Michała poczęstowała nas swoim ultra prostym i przepysznym barszczem, takim w stylu barszczu ukraińskiego, ale wiecie, taka, taka bardzo, bardzo uproszczona wersja. No i żeśmy się zakochali. Najlepsze w ogóle jest to, że ten barszcz można zrobić w piętnaście minut. Będą nam potrzebne ziemniaki, jajka, fasola szparagowa, buraki, barszcz czerwony oraz koncentrat pomidorowy. No i do tego przyprawy, sól, pieprz, może coś słodkiego, ewentualnie koperek albo śmietana. Zaczynam od wstawienia ziemniaków do mikrofalówki. Delikatnie je tak nakłuwam, żeby mi w mikrofalówce nie wybuchły. No i wstawiam je na pięć minut. I w tym samym czasie zaczynam też wstawiać do gotowania jajka. Następnie zabieram się za pokrojenie w takie małe paseczki buraków, no i koperku. Następnie wlewam do garnka barszcz czerwony, dodaję łyżeczkę przecieru pomidorowego, dorzucam od razu fasolkę szparagową, dorzucam też ziemniaki, buraki, sól, pieprz, ewentualnie słodzik, no i w piętnaście minut gotowe. I wzięłam ci bułkę z biedry, bo już, już taka godzina, że cześć.
Dobrze, dziękuję.
Mm. Ulala. Mm. Gotowane buraki tutaj robią całą robotę, bo to dzięki nim ten barszcz ma taki autentyczny posmak. Trochę się wydaje, jakbym stała godzinami nad garem, gotowała te, te buraki, wiecie, wypruwając sobie żyły, <laughs> tak jak nasze, nasze przodkinie <laughs> w dawnych czasach, ale nie. To jest po prostu zwykły barszcz z kartonu, który smakuje pyszniutko. Aksamitne ziemniaki, aksamitne żółtko jajka. Całość jest dobrze dosolona, dosłodzona, bardzo pierna. Koperek nadaje świeżości. Fasolka fajnie chrupie. Aż z szacunku zdejmę kolano. Z nad stołu się wyprostuję, bo to po prostu jest taka, taka godna zupa. I, i zdejmę nawet łokcia ze stołu. Patrzcie na to, jaka jestem dobrze wychowana nagle. <laughs> Sorry guys, to się czasem zachowuję jak debil. By the way, kontynuuję moją dobrą fazę czytania książek. Czytam sobie teraz dalej Mama i sens życia i patrzcie na to. Jestem już w połowie, więc niedługo będę mogła wam tę książkę zrecenzować. Dzień dobry.
Musi się pani liczyć z tym, że to, czy pani u nas wypierze, czy pani w domu by wyprała.
Mhm.
Wiesz, tak dalej.
No. Wrócić za jakiś tam... Szczerze mówiąc, dzisiaj w Biedrze nie kupiłam nic ciekawego. Same jakieś takie, wiecie, ziemniaki, mm, marchew, jakieś takie po prostu basic rzeczy, ale jedna bardzo ciekawa rzecz to nowe fasolki z Heinza. <laughs> Ja jestem strasznym maniakiem fasoli, więc wiem, że was to pewnie aż tak nie robi, ale mnie to strasznie robi. Zazwyczaj kupowałam sobie tę fasolę barbecue, która jest pyszna. Natomiast teraz znalazłam, ojejku, jeszcze coś takiego, czyli mieszankę różnych fasolek w sosie pomidorowym. To mnie jara. No i fasolę w pomidorowym sosie chili. Brzmi pysznie. Wzięłam o, chyba z osiem puszek. No więc od razu na śniadanie odpalę sobie tę mieszankę różnych fasolek, fasoli, fasol, fasoluch, fasolito. Jak się odmienia fasole, fasolu, fasoluch? Nie odmienia się? <laughs> Można po prostu powiedzieć też po angielsku. Mieszankę różnych beans. Czemu nasz język nie może być taki, że po prostu dodajesz sy na końcu i wszystkie twoje problemy rozwiązane? Ale nie. My się musimy kurde męczyć. Język polski dwa na dziesięć. Nie ma mojej okejki.
Rant poranny.
Poranny rant, <laughs> dokładnie. Rancik z rana jak śmietana, nie?
Ta fasolka pyszna. Mega podoba mi się to, że właśnie są tutaj takie zupełnie różne wielkości tych fasolek. Na przykład są takie wielkie, a potem od razu są takie malutkie. Jest też fasola biała, fasola czerwona, więc dla takiego giga fasolarza jak ja. Hmm. Dostaliśmy właśnie od urzędu odpowiedź w sprawie naszego projektu do budowy domu. Prośba o wystawienie pozwolenia została odrzucona. Nasi architekci napisali, że lista poprawek jest długa i upierdliwa, ale merytorycznie niegroźna. Wszystko do zrobienia bez zmian w architekturze. Oczywiście już nad tym pracujemy. Jesteśmy po pierwszej rozmowie z inspektorką. Rozpisaliśmy sobie wszystkie punkty i podzieliliśmy zadania. Super. Jakby my się, wiecie, spodziewaliśmy tego, że będą tutaj pewne poprawki do, do projektu, no bo to jest normalne. No ale z tego, co architekci mówią, to nie są to jakieś trudne poprawki, więc wychodzi na to, że póki co idziemy dalej zgodnie z jakimś tam naszym planem, z rozkładem takim, wiecie, terminowym. Więc fajnie.
Idziemy! Idziemy! A. Jeszcze chwilę. Dawaj do końca. Tak. Idzie typiarka. O ty kurwa. Możecie plecy, plecy, plecy idzie.